Odlotowe agentki. Droga numer 66, piątek, godzina 21:47.
O nie!
Witaj, Jerry. No kto by pomyślał?
Serce nie sługa. Dom agentek, sobota, godzina 8:14 rano.
Co za bezczelność, no co za kretyn!
Puszcza jakieś straszliwe techno.
Tak wcześnie rano i to w sobotę? To alarm! Ktoś jest w ogrodzie. To nie fair, nie zdążyłam jeszcze wziąć prysznica.
Spacykować się będziesz później. Teraz to trzeba wejść do akcji. Patrzcie.
I co, włamywaczu? I co?
No i co?
Wiecie co? Może powinnyśmy się najpierw zapytać, a potem atakować? To chyba tylko zwyczajny chłopak do sprzątania basenu. I chyba nie umie pływać.
Wyciągnę go. O, cudowny!
Nazywam się Guillaume.
W dodatku jest Francuzem. To znaczy, że jest podwójnie cudowny. Założę się, że to prezent od moich rodziców. Są teraz we Francji.
Cześć, ja Mapel Alex. Uratowałam ci życie.
Clover, s'il vous plaît, cię poznać, Monsignor Guillaume. Dajcie spokój, dziewczyny, wasz francuski jest fatalny.
Teraz wrócę do pracy.
Dać spokój?
Chyba żartujesz, przecież ja totalnie mu wpadłam w oko.
On mówił do mnie.
Chciałabyś?
To ja go uratowałam.
No wiesz, nie byłoby go tutaj, gdyby nie ja. Twierdzam, że obie jesteście szurnięte.
Ach. Przepraszam, że was tu ściągnąłem tak wcześnie, ale muszę wam coś ważnego zakomunikować. Wyobraźcie sobie, że się żenię.
Żenisz się?
Przyznaję, że to dosyć nagła decyzja, ale dlaczego mam marnować czas, skoro wiem, że to jest to? Koteczku!
Pani Wisbottom? Nasza była niania to koteczek? Dobra, widzę, że szaleństwo jest zaraźliwe.
Witam, dziewczęta. Tak strasznie się cieszę, że was znowu widzę.
Wyobrażacie sobie, że złapałem gumę na środku pustyni, a tu nagle znikąd pojawia się Myrna i mnie ratuje.
To nie do końca najbardziej romantyczne spotkanie, ale ja to ja, a ty to ty, więc <laughs> gratulacje, Jerry!
Właśnie, gratulacje.
Ślub będzie za kilka godzin, więc będę potrzebował waszej pomocy. Alex, ty zajmiesz się zaproszeniami, Clover dekoracjami, a ty sam kwiatami. Gladys?
Ślubny niezbędnik.
To jest super!
Super! Kto lepiej zorganizuje przyjęcie weselne niż ja?
Prawdziwa miłość nie zna pojęcia czasu sam. No dalej do roboty!
Dobra, przepraszam, ale czy tylko mnie się wydaje, czy to wszystko dzieje się jakby trochę za szybko, co? Jak wy potraficie się z tym pogodzić?
To jest suknia dla druhny i ona ma być brzydka. Panna młoda ma pięknie wyglądać, nie?
Mówię o ślubie. Przecież Jerry ledwo ją zna i jeżeli nie pamiętacie, to ona jest nie do życia.
I właśnie dlatego świetnie do siebie pasują.
Wiem, wiem, że też nam wcześniej nie przyszło do głowy, żeby ich razem wyswatać.
Przyjaciele, rodzino, agenci. Zebraliśmy się tutaj, żeby połączyć razem tych dwoje agentów.
Trzeba natychmiast zabrać Jerry'ego ze słońca. Cały się spiekł.
Zazdrosna o ten blask szczęścia na jego twarzy?
Oj, cicho bądźcie, bo nic nie słyszę.
Czy ty, Myrno Bisbottom, bierzesz sobie Jerry'ego Lewisa za swojego męża?
O tak.
I czy ty, Jerry Lewisie, bierzesz sobie Myrnę Bisbottom za swoją żonę?
O tak!
Zatem ogłaszam was mężem i żoną. Pocałujcie się.
Trzymaj się, Jerry! Spokojnie, Jerry, nadchodzę!
O!
Nieźle sam!
Już by było po tobie, Jerry.
Króliczku?
Koteczku! To dopiero był skok na głęboką wodę.
Chodź, mój króliczku, zaraz zacznie się przyjęcie.
Dobra, dlaczego to urwisko tak nagle się osunęło? Aha! Założę się, że to miało coś z tym wspólnego.
A? Chodź sam, idziemy.
Właśnie, przecież nie chcesz przegapić, jak Jerry i Myrna będą karmić się tortem, nie?
Ta cała historia z Jerrym i Myrną w ogóle mi się nie podoba. Coś tu jest grubo nie tak i dowiem się co.
Serce mi się łamie, kiedy widzę basen w takim stanie.
Słyszałaś? Powiedział, że mam piękne oczy.
Wcale że nie. Powiedział, że mam cudowny uśmiech.
Możecie się w końcu skupić? To dziwne, że Myrna pojawiła się nagle znikąd. Wcale nie próbowała ratować Jerry'ego, jak spadał z urwiska. A przecież jest byłą agentką. Gdzie jej instynkt?
Pewnie ją sparaliżowało ze strachu, że jej miłość jest w niebezpieczeństwie.
Pomyśl, gdyby Myrna chciała, żeby coś się stało Jeremu, to po co zapraszała na wesele wszystkich agentów?
Może masz rację. Ale i tak coś tu nie gra.
No to pogadaj o tym z Jerrym.
Właśnie, po prostu powiedz mu, co czujesz.
Racja, już do niego dzwonię.
Witam was, dziewczęta.
Cześć, Myrna.
Gdzie Jerry? Dlaczego ty odebrałaś telefon?
Króliczek wziął sobie wolne, żeby zregenerować się po tym przykrym wypadku, więc go zastępuję. Mam wystarczające kwalifikacje po 30 latach praktyki.
Jasne, przekaż mu, że dzwoniłam. Ha! Myrna zastępuje Jerry'ego? Natychmiast do niego jadę.
Do niego? Ale przecież to nachalność. To ja też.
Bawcie się dobrze. Jakby co, to ja będę tutaj.
Chociaż z drugiej strony, może lepiej jak zostanę, to na razie sami.
Ha, jakbym cię w ogóle nie znała, Jerry. Hej, a to co? Wiedziałam. Coś tu jest nie tak. Chyba pomyliłam domy.
Koteczku!
Co ci się stało? A?
O, Myrna, tak bardzo za nią tęsknię. Jest w moim sercu, w mojej duszy, w moich... Babeczki! Upiekłem małe babeczki dla mojej słodkiej Myrny.
Czyś ty oszalał?
Oszalało tylko moje serce dla Myrny. Nawet napisałem o niej piosenkę. Moja Myrna!
Z tobą dzieje się coś bardzo złego, Jerry. Myślę, że coś każe ci się zachowywać w ten sposób.
O tak, kiedy mężczyzna w końcu zakłada na palec obrączkę, to jego życie...
Oczywiście, obrączka! To ona cię kontroluje.
Prawda, że piękna? Prawie jak moja Myrna.
Jerry, patrz! Brylant! On w ciebie pompuje jakąś ciecz!
Ręce precz, panienko!
Koteczek!
Oj, a gdzie twój blask panny młodej, Myrna?
Czas na naszą podróż poślubną do Niagary. Bądź grzeczny i zaczekaj na mnie w samochodzie.
Oczywiście, dla ciebie wszystko!
Nie wiem, co knujesz, paniusiu, ale nie pozwolę ci więcej zatruwać Jerry'ego.
Naprawdę myślałaś, że agencja wyznaczyłaby mnie na waszą nianię, gdyby wiedziała, że możecie mnie pokonać? <laughs>
Koniec miesiąca miodowego, Myrna. I z tobą też koniec.
Spróbuj jeszcze raz, kochaneczko.
Dobra, o co chodzi z tymi gwiazdami? Jesteś jakąś ninją, czy co?
A żebyś wiedziała, że jestem. I znam również przepis na specjalny japoński ziołowy napój miłosny.
A więc to jest w obrączce.
Sprytne, co? I dlatego to ja powinnam kierować agencją, a nie ten mięczak Jerry. A jak zauważyłaś, nie ma siły mnie powstrzymać.
Ale ja mam... Może nie w tej chwili, ale niech się tylko pozbieram.
Możesz sobie próbować ile wlezie, ale dzięki hojności Jerry'ego agencja stanie się moja. <laughs> A to inna tradycyjna japońska mieszanka. Baw się dobrze.
Niedobrze.
No jasne, wybąbelkuję się z tego. Ha, fajnie było. Ale jeszcze fajniej będzie, jak pokrzyżuję plany Myrnie. Dobra, Jerry, wiem, że zawsze zabierasz pracę do domu. E? Ha, bingo! Kostium? Aha, odrzutowy, wodno-lądowy kostium lotniczy. Nieźle. Oj, Jerry, żonaty dopiero od kilku godzin, a już nie potrafi po sobie posprzątać. Pneumatyczny. No nareszcie jakiś pomysł na beret.
Voulez-vous accompagner moi do le kina?
Przepraszam?
Ona chce powiedzieć, że vous et moi iść do restauracji, o, po coś zjeść, przekąsić.
Clover, Alex, szybko! Myrna jest jędzowatą ninją, która chce się pozbyć Jerry'ego, żeby przejąć agencję. Wygląda znajomo? To było w oponie Jerry'ego. To samo, co znalazłam na urwisku. A te rzuciła we mnie Myrna.
No widzę. Przepraszam, Guillaume, musimy się adieu.
O rezerwuar? Jak się mówi po francusku, że musimy iść ratować naszego szefa?
Niagara. Miesiąc miodowy, godzina 15:31.
Jest niezmiernie romantycznie, moja słodka, no i oczywiście orzeźwiająco.
Zaraz będzie jeszcze lepiej, mój mały króliczku.
I tu masz rację.
To wy? Mogłam się was pozbyć, kiedy miałam okazję.
Koniec zabawy, Myrna! Ręce precz od Jerry'ego!
Z przyjemnością.
Lećcie za nim, a ja zajmę się Myrną.
Koteczku!
Wyślizguje mi się!
W porządku, łap Jerry'ego!
Za szybko nie mogę go dosięgnąć.
Ale twój pneumatyczny beret może, niech żyje Francja!
Na bombę!
A jak taka ohyda może być romantyczna?
No pływak to z niego jest marny. Ale ekstra! Możemy swobodnie oddychać i rozmawiać pod wodą.
Tak, ale gdzie jest Jerry?
Tu! Może powinnam zostać zawodowym ratownikiem. Już drugi raz w tym tygodniu ratuję komuś życie.
Nie powstrzymasz mnie, nie uda ci się.
Nie po tym, jak kazałaś nam ubrać te sukienki. Ktoś tu zapłaci i to chyba będziesz ty. Nie!
A, nie, moja obrączka! O, czy ja? Co ja? Ojej! O.
Zmierz się z ninją.
A ty zmierz się z agentką, która nie znosi, jak ktoś bawi się kosztem jej przyjaciół.
Koteczku?
Króliczku, musisz mi pomóc.
O, ależ oczywiście, że pomogę.
Nie, ja... O, jaka ja jestem wspaniała! Nie można mi się oprzeć. Taka piękna i mądra.
Brrr, co za samouwielbienie! Bardziej niż zwykle.
Chodź, Jerry, musimy się w końcu dowiedzieć, która z nas podoba się Guillaume'owi. A twój francuski jest très fantastico.
Dziewczęta, naprawdę nie mam teraz nastroju na tłumaczenie poezji miłosnej.
Jesteś nam to winien, Jerry. Uratowałyśmy cię od życia w niedoli.
Gdzie jest Guillaume? Co z nim zrobiłaś sam? Co za tupet! Po tym wszystkim, przez co przeszliśmy, po tych wszystkich pięknych słowach, a on woli Mandy?
No co jest, dziewczyny? Nie podoba wam się basen?
Czy on jej właśnie powiedział, że ma piękne oczy? Powtarza się.
<laughs> Nie martwcie się, dziewczęta. Z tego, co mówi Guillaume, wynika, że Mandy wcale mu się nie podoba. Jemu zależy tylko na wykończeniu i filtrach.
Naprawdę? Tylko o tym mówi? O basenie?
Tak naprawdę.
Biedna Mandy, gdyby tylko wiedziała, że robi z siebie kretynkę.
Ale halo! Każdy potrafi stwierdzić, czy się komuś podoba, czy nie. Proszę!
Może i byłem naiwny, wierząc, że Myrna jest moją pokrewną duszą, ale miłość jest nieprzewidywalna. Oczywiście nie tak jak Myrna, która okazała się podła, ale... Ach. Mimo że moje serce cierpi i mimo że kobieta, którą kochałem, była egoistką, nie żałuję, że dałem się ponieść na skrzydłach miłości. Tak.
Kiedyś czułam to samo do pewnego nierdzewnego tostera.